Bóg mnie kocha. Bóg mnie kocha?
Tak, kocha.
Ale mnie?
Tak, ciebie.
Ale jak?
Nieskończenie, bezgranicznie, szalenie, bezinteresownie. I tu możemy wymieniać i wymieniać. Jeśli przez chwilę zwątpiłeś w któreś z tych słów, to ta audycja jest dla ciebie.
A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. On wciąż cię kocha, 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 nieprzytomnie. On wciąż cię kocha, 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 tak jak nikt.
Szczęść Boże! Witam Państwa serdecznie po raz kolejny. W poprzedniej audycji powiedzieliśmy o tym, że Bóg kocha mnie grzesznika, Bóg kocha mnie jako grzesznika, ale że zdarza się, że grzech zamyka nas na miłość Bożą. A dzisiaj chcemy powiedzieć o kolejnej dobrej nowinie, nie tylko o tym, że Bóg jako grzesznika mnie kocha i nigdy nie przestaje kochać, ale że w momencie, kiedy my przez grzech od tej Bożej miłości się oddalamy, to jest na to antidotum, że tak powiem, chociaż może to niewłaściwe słowo. Dziś jestem z Kasią i Gosią ze Szkoły Nowej Ewangelizacji. Szczęść Boże, witajcie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tematem naszej audycji jest Jezus posłany jako Zbawiciel z miłości. Kasiu, wyjaśnij, jak to się ma do tego, że mamy na to antidotum. Jak ten temat się ma do tego antidotum?
Ja to widzę Jezusa jako takiego właśnie też lekarza, ratownika, bez którego my w tym morzu grzechu nie jesteśmy sobie w stanie sami poradzić. Ta prawda dotarła do mnie całkiem niedawno. Gdzieś jakoś opacznie zrozumiałam naukę Kościoła i przez długi czas wydawało mi się, że ja gdybym się tak naprawdę postarała, tak mocno zmobilizowała, to ja mogłabym przecież nie grzeszyć. Mogłabym uniknąć tego grzechu, mogłabym robić dobre czyny i naturalną konsekwencją takiego myślenia byłoby, że to zbawienie jest jakby w moim ręku, że ja sama sobie wystarczę i nikogo do tego nie potrzebuję.
Oczywiście przyjmowałam naukę o spowiedzi, o grzeszności i tak dalej, ale gdzieś takie drugie dno we mnie było, że przecież wystarczy się postarać. Im dłużej żyję, im dłużej jestem w kościele, im dłużej jestem we wspólnocie, tym bardziej widzę i doświadczam tego już naprawdę namacalnie, że ja sama sobie nie wystarczę, że ja sama w mojej grzeszności sobie nie poradzę. Mam wrażenie, że im więcej jestem we wspólnocie ludzi, którzy idą do Boga, też są ludźmi, którzy są słabi, ale też chcą dobra, chcą przykazań, ale mimo wszystko wszyscy jesteśmy nadal słabi i tak grzeszność z nas wychodzi.
Są słabi.
My sobie po prostu bez Jezusa nie poradzimy. I chodzi i o naszą kondycję jako ludzi, i naszą ograniczoność, ale też niemożność zapłacenia za ten grzech. Jak mówi Pismo Święte, zapłatą za grzech jest śmierć i tylko w Jezusie mamy możliwość odpuszczenia grzechów, w Jego śmierci, zmartwychwstaniu, jakby wejście na nowo w Bożą obecność, w Bożą miłość, w Boży pokój, który niesie ze sobą Chrystus.
Właśnie Chrystus, Jezus. W samym imieniu Jezus już jest istota tego, kim On jest, do czego jest posłany, bo imię Jezus oznaczy,
Jahwe jest zbawieniem. W takim greckim przekształceniu hebrajskiego imienia Jehoszua albo Jeszua, Jezus zbawia. I to jest dobra nowina. <laughs> I to jest dobra nowina. Dobrze, że Jezus jest.
a propos twojego świadectwa, to z takim podkreśleniem, że Jezus <laughs> zbawia, tak?
Tak, tak, tak.
Że to nie my siebie.
Mimo że bardzo często spotykam się z tym, że wielu ludzi, obok których żyję, z którymi funkcjonuję gdzieś w przestrzeni społecznej, uważa, że nie potrzebuje zbawienia, podobnie jak ja, nie zawsze tylko z powodów religijnych, że wielu ludzi uważa, że wystarcza im życie na poziomie dobrobytu, jakiegoś takiego zapewnienia sobie przyjemności i w ogóle nie chce dążyć do czegoś więcej, że jest taki nurt samowystarczalności, jakiegoś samorozwoju, że jeżeli ja sobie popracuję nad sobą, to pewne wady w sobie jestem w stanie zredukować. Natomiast to jest jakaś, oczywiście ważna jest ta praca nad sobą i ona jest, i mój wysiłek jest ważny, ale bez łaski Jezusa nic uczynić nie możemy. Bez Niego nie da rady poradzić sobie samemu, a już na pewno osiągnąć to szczęście i ten pokój i wejść w miłość, której tak naprawdę potrzebujemy i w to, czego pragnie nasze serce.
Chodzi o to, żebyśmy nie wpadli w pychę i żebyśmy sami dla siebie nie stali się Bogiem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, że jest taka pokusa też bycia niezależnym, że ja sobie nikogo nie potrzebuję w życiu, a tak naprawdę bardzo potrzebujemy Jezusa i zależność od Niego jest jedyną zależnością, która przynosi nam owoce, która jest dla nas wręcz błogosławiona.
I właśnie wtedy mówimy nie Jezusowi jako Zbawicielowi, kiedy chcemy być samowystarczalni, kiedy chcemy być całkowicie niezależni, nie chcemy na Nim polegać i nie chcemy w momentach trudnych zwracać się do Niego, żeby to On ratował nasze życie, przede wszystkim od grzechu.
Czasami jest też tak, że odwracamy się od Niego, bo szatan w swojej takiej perfidii wielu osobom wpaja takie, że nie jesteś godzien, że teraz to już Jezus się od ciebie odwróci, że tak już nagrzeszyłeś, nagrzeszyłaś, że nie ma dla ciebie w ogóle szansy, nie ma możliwości, że w ogóle szkoda nawet gadać. Ja często miałam takie doświadczenia, że po jakimś takim grzechu, czy w takiej sytuacji rzeczywiście oddalenia się od Boga, to oddalenie zaczynało się pogłębiać przez takie myślenie, że miałam wrażenie, że zamiast jeszcze bardziej się modlić, no to tak, no teraz Jezus to mnie nie lubi, bo ja nagrzeszyłam, no to ja nie mam szans, to w ogóle przestaję się modlić. Zamiast jeszcze bardziej pójść po ratunek, to wielu ludzi wtedy się wycofuje, właśnie ogranicza swoje pójście do kościoła, ogranicza modlitwę. No i to jest ścieżka w ogóle w dół, a nie w górę, tak jak powinniśmy iść do Jezusa właśnie z tym grzechem, właśnie z tym, co słabe, bo to On jest lekarzem. W dzienniczku Faustyny możemy, świętej Faustyny Kowalskiej, możemy znaleźć takie zdanie, że jeżeli chcesz mi sprawić przyjemność, to ofiaruj mi swoje nędze. A ja, parafrazując, dam ci obfitość mojej łaski. Czyli dla Jezusa przyjemnością jest to, kiedy my Mu przynosimy właśnie to, z czym sobie nie radzimy, tą naszą całą nędzę i On to może dopiero przemienić, a nie my sami. Więc zamiast oddalać się od Niego, stopniowo uczę się coraz bardziej przychodzić taka, jaka jestem. Nawet jakby to było wcale nieciekawe moje oblicze i wcale nieciekawa ja.
I cała poprzednia audycja służyła temu, żebyśmy sobie uświadomili, że to nie Jezus oddala się od nas, kiedy grzeszymy. Jego miłość jest nieustanna, niezmienna, tylko grzech po prostu zaślepia nam ten obraz Jezusa kochającego nas.
Grzech, poczucie winy, jakieś poczucie wstydu, właściwie nawet samo to, że my siebie wtedy nie lubimy. Że my siebie wtedy bardziej często oceniamy negatywnie.
I przerzucamy to na Jezusa, że On też nas w tym momencie nie lubi, już nie kocha, bo my siebie nie kochamy.
Tak. A miłość taka prawdziwa, jaką jest miłość Boża, tak mogę sobie to tylko wyobrazić, no nie jest w stanie odwrócić się. Miłość kocha pomimo wszystko. Miłość nie wyróżnia, nie uzależnia, nie warunkuje, że tylko wtedy, jak będziesz miła, grzeczna i posłuszna, to wszystko, to ja cię będę kochał.
Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie, więc ona nigdy nie odstąpi.
Kocham. Mówi Pan, który ma litość nad tobą. <laughs> Także to jest to, że tym bardziej wzrusza się jego serce, kiedy nie możemy sobie poradzić. I największym chyba naszym błędem i jakąś taką Pokusą jest wtedy oddalanie się, zamiast przybliżanie się do jednego źródła. To jest trochę tak, jakby chory człowiek uważał, że jest tak chory, że już nie zasługuje na pomoc medyczną i omijał z daleka lekarzy i przychodni, mimo że tam czeka lekarstwo.
A wiadomo, że takie podejście prowadzi do śmierci.
Dokładnie tak.
I w naszym temacie może nasze oddalanie się od Jezusa prowadzi do takiej śmierci duchowej.
Tak, do takiego poczucia oddalenia, rozżalenia. Mamy żal do siebie, to przerzuca się na nasze relacje z innymi. I z czasem też nawet zaczynamy obwiniać Boga, że On nas odrzucił, mimo że to się dzieje tylko w naszym myśleniu, w naszym umyśle, a nic takiego w realnym życiu nie ma. Dlatego potem, szczególnie na różnego rodzaju rekolekcjach, w których jesteśmy, widzimy, jak bardzo na uczestników rekolekcji działa prawda, że Bóg jest, zna cię po imieniu i wcale cię nigdy nie odrzucił, mimo że możesz mieć takie doświadczenie. Że Bóg, który kocha, cały czas jest przy tej osobie. I doświadczenie tego osobistego spotkania, indywidualnego spotkania przemienia życie. Daje możliwość powrotu do Boga, powrotu do rzeczywistości Bożej. I ten powrót nagle jest związany z jakąś taką wielką radością. O, to jednak nieprawda, to jednak Jezus mnie kocha. Pomimo bardzo wielu wypowiedziach osoby, z którymi rozmawiam, mówią, to On mnie kocha pomimo, ale ja taka jestem, a ja tak jestem, ja nagrzeszyłem. To jest jakaś prawda, którą odkrywają, że dla Boga to jest powód do troski Jego jeszcze większej, a nie do odrzucenia.
I tak jak wspomniałaś, nieraz znajdziemy w dzienniczku siostry Faustyny słowa, że to właśnie nasza nędza nas przyciąga do Jezusa. Nam się wydaje, że odpycha, a to jest wręcz przeciwnie. Jezus jeszcze bardziej się nad nami lituje i chce przyjść nam z pomocą.
Mało tego, za każdego z nas przecież umarł i to jest jakby Jego łaska się marnowała, gdy my z tego nie korzystamy. Do nas należy tylko decyzja, czy my z tej łaski skorzystamy, czy przyjmiemy to, co Jezus nam ofiarowuje. A nie ma takiego grzechu, którego miłość i miłosierdzie Boże by nie wybaczyło, którego Jezus by nie wybaczył, bo za każdy z tych grzechów zapłacił swoją krwią i męką na krzyżu.
Już umarł. Dziś w audycji poruszamy temat Jezus posłany jako Zbawiciel z miłości. Ale co to znaczy, że Jezus jest Zbawicielem, że On zbawia? Jak to konkretnie odbywa się w naszym życiu, może odbywać?
Myślę, że właśnie to chodzi o takie indywidualne, osobiste zaproszenie do wejścia w relację z Nim, do przychodzenia ze swoją nędzą, z tym, jak ja się teraz czuję, z moimi grzechami. Jest taka świadomość, i to zmienia rzeczywistość, jest taka świadomość, że nawet jeżeli zgrzeszę i tego żałuję, to mogę w każdej chwili biec do Jezusa i to przebaczenie już tam na mnie czeka.
Ono nie jest uwarunkowane, nie wiem, gładkością mojej wypowiedzi. Wystarczy, że po prostu żałuję i przebaczenie czeka w sakramencie pokuty i Jego pokój już tam jest, już tam jest dla mnie przeznaczony, więc w każdej chwili wraca jakby taka jedność z Nim, jedność z sobą samym, pokój serca. To jest coś, o co warto zawalczyć. To jest też to, że Jezus też prowadzi, nie tylko wybacza grzechy, ale też w moim życiu bardzo często zdarzają się takie sytuacje, w której On pokazuje mi konsekwencje mojego grzechu, albo też pokazuje, daje mi takie sytuacje w życiu, tak to odbieram, które pokazują, dlaczego ten grzech mnie niszczy, dlaczego niszczy mnie, relacje z nimi i drugiego człowieka też. Powiem może takie krótkie świadectwo o tym, jak duży problem, przyznam się tu słuchaczom, wam, że miałam z takim obgadywaniem, takim rozmawianiem o kimś, no, plaga, którą często w różnych grupach ludzkich widzę, w sobie też nie mogłam tego zwalczyć. Język mi się uruchamiał, zwłaszcza za plecami, zwłaszcza kiedy tej osoby, która gdzieś mi jakoś tam zaszła za skórę, mogłam coś jakby opowiedzieć albo posłuchać o tym, jak inni mówili. No nie przyznaję się do tego z jakimś tam, to jest dla mnie rzeczywiście taki ból. Natomiast ja prosiłam Boga, żeby mi pomógł jakby to zmienić. I dużo zmieniła sytuacja, w której to ja stałam się obiektem takiej obmowy. Zdarzyło się, że w pracy zrobiłam coś kontrowersyjnego, co mogło być różnie odbierane. I nie miałam o tym pojęcia, że w ogóle ktoś to zauważył i że to rzeczywiście miało jakiś efekt, kiedy dowiedziałam się, że po 2 tygodniach, że wszyscy aż o tym huczą, że o tym się rozmawia, że to się komentuje, to moje postępowanie. Natomiast pamiętam moje odczucia, jak ja się czułam. Nie miałam żadnej możliwości powiedzenia, jak to wyglądało z mojej strony, żadnej możliwości obrony. Nawet nie wiedziałam, kto dokładnie gdzie o tym mówi. Wiedziałam tylko, że to jest komentowane. Mówi się, mówi się.
Mhm.
I to jest taka sytuacja, z której naprawdę zobaczyłam, jak się może czuć ofiara nawet mojego grzeszenia słowem. Także z czasem coraz bardziej, to nie jest tak, że nie upadam w tej kwestii, ale o wiele większy szacunek już zaczynam mieć do tego mówienia dobrze o drugim człowieku i zastanowienia się poważnie, kiedy potrzeba coś powiedzieć negatywnego, czy to jest konieczne i jakie to przyniesie owoce.
Ale powiedziałaś o tym Jezusowi, oddałaś to Mu, prawda? Chciałaś, żeby On się tym zajął, żeby ciebie uzdrowił. I nawet nadarzyła się okazja, w której właśnie mogłaś zobaczyć to z innej strony, że On też posługuje się różnymi sposobami i chce nam dawać to zbawienie w każdej sytuacji. Chce, żebyśmy doświadczali tego zbawiania, uzdrawiania nas z tego grzechu.
Tak, bo to chodzi o nasz też wkład, o nasz wkład w to, żeby walczyć z pokusami, z grzechem.
Ale sami nie jesteśmy w stanie. On jest w stanie tak pokierować naszym życiem, że pewne sytuacje się układają i dopiero takie osobiste z Nim rozmowy, osobiste wejście w taką indywidualną rozmowę, no, rozwiązuje sytuację, powoduje, że ta walka z grzechem naprawdę jest łatwiejsza, że o wiele inaczej toczy się życie, kiedy ja idę razem z Nim. Jest taki fajny film, który kiedyś widziałam, kiedy para ludzi pokazuje, jak to jest, kiedy ja będę z tobą, a jak twoje życie będzie wyglądało beze mnie, pokazując na takie niższe partie funkcjonowania. Trochę też jest tak w naszym życiu, że jeżeli ja idę sama, to wydaje mi się, że gdzieś zajdę, ale myślę, że daleko niekoniecznie, a z Jezusem moje życie zupełnie inaczej wygląda.
Z tego, co Kasiu mówiłaś, to dla mnie przynajmniej mocno wybrzmiało, że ważne jest, żebyśmy byli w relacji z Jezusem. Kiedy jesteśmy w grzechu, kiedy chcemy z Niego wyjść, ważne, żebyśmy nie byli sami, żebyśmy zawołali do Jezusa i otworzyli się na tę łaskę, którą On chce dać. I teraz chcę Gosi zapytać, czy Gosiu, w twoim życiu, jak to było u ciebie? Czy też potrzebowałaś doświadczyć tak osobiście przyjścia Jezusa do twojego życia?
Tak, no właśnie u mnie tak było, no ja tak zostałam wychowana, no i tak jak większość z nas jakby w dzieciństwie chyba myślę, że trochę Pana Boga postrzegam jako takiego bardzo groźnego, srogiego, który mnie za wszystko ukarze. I był taki czas, że żyłam w grzechu i uważałam, że Pan Bóg kogo jak kogo, ale mnie to na pewno nie kocha, że jestem daleko od Niego, że ktoś mi powiedział wtedy, że powinnaś zadbać o swoje zbawienie. Mówię, że ja to w ogóle nie, gdzie tam, ja nie dostąpię zbawienia Boga, przecież Bóg mnie osobiście nie kocha. I wtedy poszłam na rekolekcję właśnie Nowego Życia w Szkole Nowej Ewangelizacji i tam Bóg dotknął mnie całkowicie osobiście, właśnie dotknął mnie do mojego serca, pokazał mi, jak bardzo mnie kocha, mnie i wszystkich innych, ale właśnie mnie osobiście. Jak mocno mnie kocha, jak jestem dla Niego wyjątkowa i jedyna i niepowtarzalna, jak chce o mnie walczyć, jak chce walczyć właśnie o to, żeby mnie zbawić. I to mnie nawróciło.
Ale powiedz, jak ty tego doświadczyłaś, jak ty to poczułaś? Czy usłyszałaś coś w sercu?
Tak, wiesz co, tam jest taki moment właśnie, że słowa Boga do ciebie. Nie mogę tutaj zdradzać elementów kursu czy rekolekcji, ale i tam wtedy, jak ja to tak naocznie przeczytałam i wiedziałam, że to jest od Boga do mnie, że właśnie pokazali mi tą Bożą miłość, to ja tak płakałam, że przepłakałam już cały kurs do końca, a to był piątek, a do niedzieli płakałam.
Mhm.
I właśnie poczułam w sercu, że Bóg naprawdę może mnie kochać, że ja jestem taka wyjątkowa dla Niego, że każdy włos na mojej głowie jest policzony, tak? I ja naprawdę to poczułam w sercu, że jestem dla Niego bardzo ważna.
Że On chce być przy mnie cały czas. I właśnie jak zaczęłam nawiązywać tę relację z Nim, to Bóg pomógł mi, udzielił mi tej łaski, wyprowadził mnie z grzechu. I powiem wam, że jak poszłam do pierwszej spowiedzi jakby po tym etapie, to dla mnie to była taka jakby pierwsza ze spowiedzi w ogóle poszła. <laughs> Ja tak przepłakałam tą spowiedź, nawet nie pamiętałam w ogóle, jak się mówi grzechy. Wtedy wszystko mi po prostu uciekło. Dobrze, miałam cudownego spowiednika wtedy, który mi w tym pomógł.
Po prostu wylewałaś przed nim swoje serce bardziej.
Tak, tak.
Mhm.
I on mnie naprowadzał, wręcz mi pytał, czy ja tu zgrzeszyłam, czy gdzie indziej. I to było niesamowite doświadczenie jakby i przyjęcie komunii wtedy, to było tak, jakbym ja pierwsza raz komunię przyjmowała tak świadomie, bo myślę, że jako dzieci tam nie do końca świadomie może przyjmują tą komunię, a tutaj tak pierwsza raz świadomie przyjęłam Jezusa do swojego serca i nie chciałam przestać nigdy już. Bardzo ważne jest właśnie dla mnie i sakramenty, i to, że mogę żyć w relacji z Bogiem. I ta miłość Boża, która właśnie się wylewa, którą ja widzę, którą widzę w drugim człowieku, którą Bóg stawia w innych ludziach na mojej drodze. I nawet jak właśnie grzeszymy tak po prostu po ludzku, to ja widzę to, że Bóg jest przy tym, jest przy mnie i Duch Święty jest przy mnie bardzo blisko. Mam relację z Bogiem, mam relację z Duchem Świętym i wierzę w to, że Bóg chce nas prowadzić właśnie do takiego zbawienia, do zbawienia siebie i też do zbawienia innych. I teraz właśnie dzięki temu to nie tylko ja uczestniczę w rekolekcjach, ale też mogę współtworzyć te rekolekcje i innym mówić o tej właśnie miłości Bożej. Jak to działa, jak Jezus naprawdę chce nas nawracać, chce zbawiać, ale przede wszystkim chce być blisko, że On nas nie potępia, On po prostu chce mnie trzymać za rękę cały czas.
Chcę każdego traktować indywidualnie. Nawet jeżeli byśmy byli tylko my sami na świecie, to on i tak z tą miłością by przyszedł i dał nam ją doświadczyć.
Tak, tak. Mhm.
Także drogi słuchaczu, jeżeli chcesz doświadczać tego, co my, albo nawet już jeszcze dużo piękniejszych rzeczy, zapraszamy do takiej krótkiej modlitwy, bo chcemy się za ciebie też pomodlić. To jest taka część nieodzowna naszego bycia w Szkole Nowej Ewangelizacji. Myślę, że nie tylko każdego chrześcijanina, że modlimy się za siebie nawzajem, dzieląc się dobrą nowiną, tym, że Jezus jest. I że Jezus jest w moim i twoim życiu i chce tam wkraczać, aby dokonywało się zbawienie, aby zło nie miało więcej władzy w moim i twoim życiu. Jezu, uwielbiamy Cię i wywyższamy w każdej osobie, której słuchasz, w miłości, którą masz do każdej osoby, która teraz słucha tej audycji. Jezu, wiemy, że Ty nas kochasz. Ty przyszedłeś na świat po to, abyśmy mieli życie, aby każdy z nas miał życie. Prosimy Cię, otwieraj serca każdego z nas, aby niezależnie od tego, jak się teraz czujemy, w jakiej sytuacji jesteśmy, jaką mamy kondycję duchową, psychiczną, fizyczną, przyjść do Ciebie, tacy, jacy jesteśmy, abyś to Ty nas przemieniał, abyś to Ty otwierał nasze serca na Twoje zbawienie, na Twoje działanie.
Abyś to Ty nam pokazywał drogę, jaką mamy pójść, aby osiągnąć to, czego pragnie nasze serce. Bo Ty masz plany pełne pokoju, Ty masz plany pełne radości, miłości i tylko Tobie tak naprawdę możemy zaufać.
Tak, Panie, Ty jesteś wielki i przeogromny w swojej miłości do nas, Panie. Ty jesteś jedyny w swoim rodzaju. Ty jesteś potężny i największy. Ogłaszamy dzisiaj Twoje panowanie i Twoje królestwo nad naszym życiem, Panie. Nad tym właśnie takim poczuciem w sercu, że Ty nas kochasz, że nas bardzo kochasz, że Ty chcesz tylko naszego dobra. Że nawet jak widzimy to czasem inaczej, to Ty, Boże, chcesz naszego dobra. Ty chcesz nas wspierać, nas dotykać i nas prowadzić. Chcesz, żebyśmy byli na Twoich ścieżkach. Chcesz być w naszej codzienności. Chcesz, byśmy razem z Tobą się budzili, razem z Tobą zasypiali, Panie. Ty obdarzasz nas swoją ogromną miłością. Jesteśmy w stanie zmierzyć, Panie, tej Twojej miłości, którą nas wylewasz, którą nas otaczasz i którą właśnie tak dźwigasz grzesznika, bo Ty chcesz pokazywać nam, że Ty jesteś ponad wszystko.
Jezu, Ty widzisz te nasze pragnienia samowystarczalności, niezależności. Uwielbiamy Cię w tej naszej nędzy i ją oddajemy i prosimy Cię, abyśmy zawsze poszukiwali Ciebie, żebyśmy zawsze w trudnych sytuacjach, w momentach pokus, żebyśmy Ciebie wzywali. Uwielbiamy Cię w tej naszej niemocy, bo wiemy, że w tej niemocy objawia się Twoja chwała. Chcemy Ciebie doświadczać jako Zbawiciela, jako Pana naszego życia. Nie chcemy być Panami naszych historii, bo wiemy, że zbawienie jest tylko w Tobie. Zapraszamy Cię, abyś otwierał nasze serca i pokazywał nam, że tylko w Tobie jest zbawienie, tylko w Tobie jest szczęście. Abyś otwierał nasze oczy, serce na to, byś Ty mógł wkraczać i przemieniać nasze serca swoją miłością.
Amen.
Amen. Kasiu, Gosiu, dziękuję Wam bardzo za to, że współtworzyłyście tę audycję, że kolejny ważny temat już za nami. Cóż mogę Państwu powiedzieć w tym momencie? Oczywiście do usłyszenia za tydzień i zapraszamy serdecznie, abyście zawsze byli z nami, byście słuchali tego, co mamy do powiedzenia, bo mamy taką nadzieję, że treści, które poruszamy, też skonfrontują Was z tym, co słabe w Was, co trudne i że dzięki temu będziecie mogli otworzyć się właśnie na Jezusa, który chce z miłością przyjść i Was uzdrowić.
A jeżeli chcecie Państwo poszerzyć te treści, jeszcze bardziej, głębiej przeżyć na nowe relacje z Jezusem, tak jak wielu z nas, jak Gosia, zapraszamy na kursy Nowe Życie, które organizuje Szkoła Nowej Ewangelizacji. Wszystkie dostępne informacje są na naszej stronie sneczestochowa.org. Zapraszamy.
Ja jeszcze przypomnę, że jeżeli Państwo mieliby jakieś pytania, to oczywiście można je nadsyłać na adres e-mail kamila.nowicka@radiojasnagora.pl.
Pytania mogą być różne, a my postaramy się na nie odpowiedzieć i rozwiać różne wasze wątpliwości. W takim razie do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Bóg Cię kocha. W Radiu Jasna Góra w niedzielę o godzinie 17:25. Zapraszam serdecznie. Siostra Kamila Nowicka, siostra od aniołów.
A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. A Bóg cię kocha, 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 nieprzytomnie. A Bóg cię kocha, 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 tak jak nikt. On wciąż cię kocha, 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 nieprzytomnie. On wciąż cię kocha, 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 tak jak nikt.